Da je na festival. Muszę powiedzieć, że um, mam do siebie pretensje, że jestem tutaj dopiero po raz pierwszy, to już dwunasta edycja, a ja wcześniej nie dotarłam na Adrenalinium. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam w przyszłym roku, bo naprawdę warto. Mam nadzieję, że, że teraz również będzie atmosfera fajna i że ci, którzy, którzy przyszli, to na pewno nie będą tego żałowali, bo przypuszczam, że wielu znakomitych... Ludzi tutaj przychodzi, żeby podzielić się tą swoją pasją, poopowiadać o tym, co robią. Nie wiem, wszyscy mówią, że to jest kameralny festiwal, ale czuć naprawdę piękną moc tutaj. I jak dla osoby, która ostatnio jeździ często po festiwalach, zupełnie tego nie odbieram, że jest kameralist. Jest profesjonalnie, jest zawodowo i co jest nieprawdopodobne, to publiczność jest wspaniała.